No to Krzysztof przygotowany na wielkie zakupy. <laughs> Wózeczek jest.
Jest nowy.
I lecimy.
Sprawdzimy nowy wózeczek, bo jeszcze żeśmy go nie mieli.
Tak.
To tu pan ma fajne rzeczy, taki zegar chciałbym kupić. Pan mówi, że na sto procent sprawny. Drewniana obudowa, ale bardzo ładna. Tylko słuchajcie, tu pan szuka. Wahadła nie ma.
To są jeszcze zegary różne. Ten jest nawet nie rozpakowany tu.
Ale co to jest?
Zegary.
No ale to...
Co do tamtego trzeba.
No, pan szuka chyba, tak?
Hmm.
No to powiedz mu, niech szuka, później przyjdziemy. Wiesz jak to...
No to prze... no. Nie przesadzaj. Tak, tak, ty pani tam sobie szukaj, a my sobie przyjdziemy.
Tu jest też fajny zegarek, tylko jest tarcza pęknięta.
Nie no wiem mniej więcej, żeby był ale myślisz, że będzie ci szukał, jak ciebie nie będzie? Myślę, że nie.
A te, te ramki po ile, Ola, mówiłaś?
Chyba po dwadzieścia.
Po dwadzieścia za sztukę tutaj.
No po dwadzieścia.
No to ładne.
To ładne, no.
Już takie szczegóły widać, nie?
A i oczka są, wiesz, tutaj zobacz, jak naklikane widać, to będzie.
Pokaż.
Oczka i takie drobne szczegóły są.
Augusta Strobel. Nawet jest kto to.
Mm, to są
Dobra. Możemy wziąć ten zegar bez wahadełka dwadzieścia zaproponujemy i tyle. No.
Fajnie.
Zegar fajny, bez wahadełka, ale za to za dwadzieścia euro się udało kupić. Wahadełko jakiś zegarmistrz mi coś dobierze, zobaczymy. Będzie fajnie dzwonił chyba.
Chyba.
<laughs> E, chyba da, jest mechanizm, da radę naprawić, no tam.
<laughs> To jest najlepsze. Ale to z takim się nie spotkaliśmy, dlatego się na niego zdecydowaliśmy, nie?
No. No. Słuchajcie, dwadzieścia złotych to jest jakby nie patrzeć, dwadzieścia euro to jest ile?
Euro. dwadzieścia euro.
To jest stówka niecała, no to kurczę. Dla samej obudowy warto. Dobra, lecimy dalej.
Czekaj, trzeba to jakoś tu...
Mnóstwo ciuchów, słuchajcie, pokażę wam. Z pełno ciuchów. Zobaczcie, taki obrazek bardzo stary.
Ach so, so, ja.
Tu jeszcze prześwituje podkład chyba taki lekko gipsowy, zakonserwowane drewno, zobaczcie.
Okay, danke schön. Nur den einen, ja. Machen Sie machen Sie fünfzehn zusammen. Ja, fünfzehn zusammen.
Już drewno takie wypaczone, popękane, ale obrazek piękny.
Aber es ist jetzt kalt. Und wenn er ein bisschen wärmer wird, dann ist der Finger sofort ein bisschen größer.
No, troszkę zdeformowany, uszkodzony, ale kurczę, no piękne to jest.
Es geht ganz schnell, wenn jetzt ein bisschen warm wird. Ich merke das auch immer bei mir. Der ist aber immer so.
fünfzehn.
Ach, Chef, bitte.
No, <laughs> no, już ci pan tak ładnie zszedł z
Nee, das
Dobra, to osiemnaście, trzymaj.
trzydziestu, no. <laughs> Czekaj, bo ja przesłoniłam teraz.
osiemnaście.
ja,
achtzehn, ja?
achtzehn haben wir gesagt, ja. Gibt schöne Sachen.
Ja.
Guten Morgen. Alles gut.
Pod słoneczko.
Tu słoneczko jak będzie, o. osiemnaście euro. Ale stare naprawdę.
Na drewienku. Bardzo ładne.
fünfzehn Euro.
Jeszcze jakieś termometry. Nie wiem do czego one. Cały zestaw jakiś. Ale słuchajcie, za pięć euro jak nie wziąć? Kupione. pięć euro.
O.
To trzy euro, ta mała, a tu piętnaście.
No. Fajne.
Ta większa.
To za trzy euro na pewno się opłaca, bo to jest mosiężna, nie?
Tak.
A to piętnaście to chyba damy ze siana, bo to nie jest jakaś cena. Taki zegareczek, a to nic specjalnego.
Ta szkatułeczka też jest ciekawa, łączona. Hmm? Czy nie?
Mi się ona nie podoba. Nic specjalnego. Pokaż, buszkodana. Tu z góry. A tu co jest? No i Ola trafiła swoje.
Pokaż minę <laughs> zadowolonej. To są właśnie moje <laughs> doniczusie.
To jest Oli klimaty.
Tak, Jezus, jest taka piękna.
Co to jest? A nowa jakaś. No ale ładnie zdobiona.
Dobrze. Ładnie, malowana.
cztery euro.
cztery euro. Takich pełno w domu, ale to nic. Jeszcze jedna. Najważniejsze, że żona zadowolona.
Tak.
No
Masz tam policz, a ja tu pokażę ten wazonik. A tu zobaczcie taki wazonik. dziesięć euro. Jest sygnowany.
Wambe.
Ale nie biorę.
Nie, ja?
Ya.
Sprawdzałem w internecie, ale...
Beş demiştim, pazarlık yaptık.
Po dwa euro jest ramka,
Dwa po dwa euro. Raz, dwa i żardiniera tam taka mio-, miodowy kształt, no.
torebka. Yy, kolor chyba.
Kolor.
Zobacz, jaki ładny krzyżyczek z kamieniami, nie?
No, ile to?
zwanzig.
To stare widać jest.
Tak,
Zehner.
dziesięć?
Bitte? zehn.
A, cen dziesięć euro.
Piękny jest.
A z tyłu jest jakaś sygnatura?
Nie.
Nie widać.
No nie wiem, Ola, czy to nie jest, wiesz.
No dobra.
fünfzehn.
To z tego, to jest ten kamień, yy, granat, nie?
Äh, das ist äh, wahrscheinlich Silber, ist aber nicht gestempelt. Ich habe nichts gesehen.
Mhm.
Und äh,
Nie ma, nie ma stempla do yy, srebra.
Ale srebro.
aber so wie das aussieht, muss das Silber sein. achtzehn. Nee.
Jeszcze rameczkę taką udało się kupić. Ola choruje na te ramki, <laughs> zawsze jak widzimy tak.
To jest jakaś chyba choroba z tymi ramkami, bo jak ja widzę
Yy, Ola osłonki, ale nie wszystkie takie ładne, ładne jakieś zdobione. Yy, do kwiatków, doniczki, osłonki i, i, i jak ramki widzi, to od razu za trzy euro.
i ramki.
Oto cena zarypista. Zobaczcie, jakie yy, te stare, mosiężne.
Szkło takie fajne wypukłe.
Szkło wypukłe, właśnie o to chodzi.
No.
Tylko tu podpórka jest ten yy, urwana, ale do powieszenia jak najbardziej.
I ja takie skromne. <laughs> Mam zainteresowania. <laughs>
W Essen teraz tym razem przetransportowaliśmy się, bo tu mamy dwa flomarki. <clears throat> Pokażę wam ogród, bo bardzo fajny jest, tam możemy korzystać z tego. Tutaj niestety, jakbyśmy sobie chcieli coś podgrzać, to jest aneks. <clears throat> O! Ale cały czas gdzieś tam otaczają nas starocie, widzicie takie rzeczy. Spójrzcie, jakie piękna cukiernica, szklaneczki, stara lampa. O, tak znośnie. Jedna noc i jedziemy dalej. Stara maszyna. No i kolejny dzień. Essen. O, już widzę nowe rzeczy przeważnie.
Czy łańcuszek można dobrać?
Wenn beide zusammen meinen,
Chciałam ci.
Wie viel kostet?
dies geht normalerweise länger, ne? Aber lass ich trotzdem für zweiundvierzig Euro.
Wie viel kostet?
Nee, nee, mit Kette. Mit Kette. Ja.
Entschuldigung, wie viel kostet?
Das kostet zwölf Euro, das alte Stück. Sollen wir eine andere Kette dran machen?
dwanaście.
Alles neunhundertfünfundzwanzig Silber.
Zwölf. A ładnie malowana kaneczka za sześć euro. Pani chciała dziesięć, ale za sześć się udało kupić. Bierzemy, chociaż jedna rzecz kupiona tu będzie. A tu Ola jakaś żabka? Co to jest?
To raczej chyba nowe coś.
Nowe.
Nie podnosiłam.
Ale tu taka gruba porcelana. Może jakaś kantynowa? Nie.
O, za pięć euro taka forma. To co to jest do chleba, tak?
Tak, takie baran, baranki wielkanocne są wypiekane.
Ale to jest duże. Dobra. Fajny szyld emaliowany. pięćdziesiąt pięć euro. Kurde, szkoda, bo, bo ja zbieram, bym sobie kupił, ale to taka cena. Tu sztaluga cztery euro. Malutka taka, ale jest uszkodzona.
Do naprawy, tak.
Tu obraz, marynistyka. Kolejne zakupy. A tu patrzcie, za trzydzieści euro szyld. O, danke.
Dankeschön.
Das ist selten natürlich, schön.
Yy, hełm strażacki, ale stalowy, bo aluminiowego bym nie kupił. I szyld razem trzydzieści euro.
trzydzieści euro. Gdzie złotych?
trzydzieści. Co?
Złotych? Czy ja...
trzydzieści euro.
Aha, ja coś źle zrozumiałam.
Tu jeszcze jest fajny, ciekawy. Pan mówi, że co to jest? Austriacki?
Austriacki, strażacki, tak.
Taki chromowy. Ale nie wiem.
Und den hier auch.
Tu są... Ja. To jest też D, D, D D R.
To coś z boku jest.
Ja.
Jakieś coś, nie? Było.
No, ale to one to nikt tego nie kupuje u nas w ogóle. No i tu szyldy są, ale to współczesne.
Pomóc ci troszkę?
Nie, a jeszcze młyneczki wam pokażę.
Soll ich das auch noch? Nehmen Sie das auch mit. Ich gebe Ihnen das auch dazu. Dann habe ich es weg. Ich gebe Ihnen das im Papier.
Fajna walizka. Bo mała. Malutka trzy euro.
Też obraz na, na płycie jakiejś meblowej ktoś zrobił.
No ale on nie jest taki ładny, stary jak tamten. Co żeśmy wczoraj kupili. O, patrz, tu jaka lampa fajna, taka kryształowa.
No, to też podstawa jakaś mosiężna.
Patrzcie, pięćdziesiąt eurocentów. Na wielkanocne ozdoby. A tu jakieś, co to są? Jakieś płyty małe. Tu po euro.
To jest osiemnaście.
osiemnaście. To te filiżaneczki po pięć euro za zestaw. A lampę wzięliśmy za piętnaście. Czy ona jest wielka? Patrzcie, Oli noga, a lampa.
Słucham?
Mówię, pokazuję, że jest duża do twojej nogi, nie?
Ja też mam dużą nogę. <laughs>
Dankeschön.
Dankeschön.
O, po euro płyty. Może coś polskiego będzie. O, disco. Co tu za zespoły? Elton John. Kurde. Dobra. No, to zakupy z dzisiaj. Lampa piętnaście euro, ale to jest wielka lampa. Szyld piętnaście euro, euro. Hełm piętnaście. Kanka ile?
Sześć,
sześć euro.
cztery,
To trzy euro.
a trzy, nie cztery, trzy.
trzy euro. Baranek żeliwny w cholerę ciężki. Ile za niego? pięć euro. I czapeczka piętnaście.
Piętnaście.
Takie zakupki z dzisiaj. Jedziemy dalej na następny flohmarkt. No i wchodzimy na flohmarkt. Jesteśmy, już przejechaliśmy tam. Nie wiem, dwadzieścia minut trzeba było autem przejechać. W Oberhausen jesteśmy. I ten, i to co widzieliście z naszych zakupów. My tam porcelanę, szkło nie za bardzo, chyba że naprawdę coś się fajnego trafi, bo unikamy tego. To jest później problem pakować, wozić, a mamy tego w domu i Rosenthala i inne Murano, także nie chcemy. Ale zobaczcie, co tu jest, kurde.
Wszystko i nic.
Tu chyba staroci takich nie będzie jakiś. Dobra, zobaczymy. Na razie lecimy, wychodzimy, bo słuchajcie, tu są same nowe rzeczy cały czas. Ani jednego stoiska nie było takiego z rzeczami, które by nas interesowały. Także wychodzimy i jedziemy na Holandię, Arnhem. Się ruszyć ciężko. No, wracając do tych naszych zakupów w ogóle ogólnie, no to y, porcelana, szkło tak nie bardzo. Stawiamy głównie na starocie, to się fajnie sprzedaje.
Marion schreibt, das ist
Gerne noch mehr über Nicole Jäger lesen würde, weil sie auch eine tolle Frau, die in der Öffentlichkeit sich einen Namen macht.
Jesteśmy w Holandii.
Das hätte ich nie geschafft, schreibt sie. Und ich kann nur sagen, also wer der heute den Sonntagsbeutel gewinnt, der kann auf jeden Fall mehr lesen über Nicole Jäger. Ich packe natürlich ein Exemplar, du hast ein Recht darauf.